Choinka jest krzywa. Trzeba wyprostować. Choinka jest krzywa. Trzeba wyprostować. No co, moi drodzy. Cóż mogę wam powiedzieć? Potem jakiś shot, yy, czy film na kanale? Shot będzie na kanale. Proszę ja ciebie, drogi, najdroższy widzu. Dobra. Ja sobie włączam czat, żeby móc z wami rozmawiać. No i co? Piórów stop. E, też na maksa oddalone, oddalone. Dobra. No co, moi drodzy? Ja sobie podwyższę siebie, żebyście widzieli motyla na klacie. E, mamy tak. Mamy choinki w kolorze kolorowym. Kur. Aha, te są na baterię. I nie mam baterii. A tutaj. A tutaj mam, ale one są też na baterię. A, included. Och, jest. Zawarte. Dobra, moi drodzy, to nie, żeby nie spoilerować, to najpierw zrobimy tak, że najpierw, u, u, najpierw założymy światełka, a później całą inną, a później wszystko inne, moi drodzy. Także będziecie mieli efekt, ele, efekt, element zaskoczenia, żeby nie wiedzieć, jakie tam są, moi drogie Simony, jeszcze. Ja się zastanawiam, czy to wystarczy. Czy to jedno wystarczy? Nie, chyba za mało będzie. Nie, dobra, okej. Okay. Zrobimy tak, że damy... Tak się zastanawiałem po prostu, czy dać... Czy dać, moi drodzy, yy, dwie pary, to znaczy inaczej, yy, czy dać jedne światełko, czy, czy, czy parę światełek.
Żeby mm, choinka, choinka, światełka były podstawą, a nie żeby po prostu, wiesz, choinka polegała na tym, że są widoczne kable. Wiesz, drogi widzu, drogi widzu, droga widzko, musi być ich tyle, żeby nie zapalać światła w pokoju, jak czegoś szukasz. Człowieku. Ale ja, ja jestem fanem na przykład kolorowych, nie wiem jak wy. Wolicie kolorowe światełka na choince, czy jednak żółte, ewentualnie białe? Oj, oj, oj. Zajebiste. Podobają mi się. Dobra. Jako że mi się podobają, moi drodzy. Kolorowe top, no ja tak samo jestem team kolorowy, a wy? Najbardziej lubię kolorowe. No to widzisz. Ja również. Bo w tym samym teamie jesteśmy. No, to wystarczy. Tyle wystarczy, moi drodzy. Ewentualnie jak nie starczy, no to przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żebym dał jednak y, te żółte na wierzch, skoro i tak będą... Czekajcie, to jest to... Mam kaszel męczy, powiem wam, że już drugi miesiąc jestem chory, nie? To jest przerażające, co się dzieje z moją odpornością, a raczej z jej brakiem.
I'm telling you why Santa Claus is coming to town. Do, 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 do. He sees you every morning. He knows when you're awake. Mm-hmm. So be good for goodness sake. Santa Claus is coming to town. Już zaraz czytam czat, tylko, tylko ubiorę tutaj tą przecudowną choineczkę. Dobra. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie, dobrze ten, dobrze, że nie wziąłem tych dwóch, bo już widzę, że jest sporo. I będzie idealnie jak ten, jak zrobię jeszcze z dwa kółka, wiecie? Powiem wam, że stworzę, stworzę choinkę idealną, nie? Jeszcze kupiłem różowy łańcuch, czajcie? I będzie cudowność nad cudownością. Oj, bo mi się choinka spitoli. Cudowność nad cudownościami. Patrzcie. Zrobiłem zawijasy do końca i co się okazuje? Że długość owych lampeczek jest wręcz, doprawdy jest, kurczę pieczone, idealna, nie? Ja cię kręcę. To są po prostu lata praktyki, wam powiem. To już są lata praktyki, moje drogie Ancymony. Natomiast oczywiście z finalnym efektem, jakim jest włączenie owej choinki, e, poczekamy do końca, bo to nie może być tak, że ja teraz odpalę i wszyscy będziemy widzieli, jak świeci. Nie, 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 nie. Hej Mati, musisz się ubrać jak najpiękniej, jak dla rodu Ancymonów przystało. Tak, ja w ogóle ja jestem fanem ubierania choinki w sposób dziecięcy, to znaczy im kolorowiej, tym weselej. No i co, ja mam tutaj jakieś bombki, jedne. Jedne? Więcej tego miałem. Musiał mi gdzieś wypaść. Dobra, trudno. <laughs> Jak wypadło, to trudno. To już teraz nie będę szukał, ale nie wiem, gdzie mogło wypaść. Ty. Może tutaj gdzieś?
Powiem wam tak, nie wiem gdzie. Trudno. A tak mało będzie chyba. Chyba będzie mało tych lampek. Będzie za mało lampek. Dobra, tak czy siak. Najpierw, najpierw ogarnijmy te lampki, też lampek, bombki. Kasia papkę. Co tam? Co tam się dzieje? Ale będzie za... Oj, będzie za mało. No dobra, ale to nieważne. W tym, moi drodzy, skupiamy się na czym? Skupiamy się na tym, żeby w ogóle zawiesić te cudowne, tak zwane bombeczki. Nie, najpierw łańcuch, baranie. To znaczy sympatyczny kolego Mateuszu. Ważne, że będą, nieważne ile. Człowieku, lej łańcuch jaki zajebisty jest. Z tego łańcucha to jestem zadowolony, nie? No, dobra, ta idealna będzie, nie? Długość lampek idealna. Łańcuch też będzie idealny. I te wykończenie bombkami też będzie cudowne. Tak to widzę. One też zawsze wszystkie istniejące w domu ozdoby, łańcuchy, lampki i włosia anielskie zakład. No właśnie, ja nie jestem fanem anielskiego włosia, ci powiem, wiesz? Ale to chyba dlatego, że jestem łysy, wiesz? I to po prostu jakiś taki jest wewnętrzny konflikt, że po prostu nie mogę być jakby z zasady fanem anielskiego włosia, bo byłbym wykluczony z niektórych kręgów łysych, wiesz? Bo my się tak spotykamy czasem i tak sobie mówimy, no patrz jak idzie z włosami, patrz jaką sobie fryzurę zrobił. I to wszystko dlatego, że my po prostu bardzo zazdrościmy, ale nikt tego, na, nikt tego głośno nie mówi, wiesz? Tak ci powiem, drogi Ancymonie, a raczej drogie Ancymony. Dobra, i to będzie tu. I patrzcie, co teraz robię. Tylko myślicie sobie, kurde, jakoś tak, no chyba, chyba za mało jednak. A nie, wy macie idealny widok na to, że jest łańcuch tutaj. Ja pierdzielę, przecież to jest... No ja nie wiem, jak ja bym był, jak ja bym po prostu był swoim widzem, tak jak wy jesteście moimi, to ja bym sobie pomyślał, kurde, ale ten Mateusz choineczkę zrobił. A ten Mateusz to umie jednak choinki ubierać. O, choinka, ten Mateusz. Tak bym pomyślał. Wy też tak myślicie? Czy nie myślicie tak? Eee, mówicie, że co? Że zawsze co roku ubieranie choinki rozpala serce do granic możliwości. Ja wam powiem, że choinka to jedno. Pamiętajcie, że jeszcze przed świętami będziemy robić Wigilię Ancymonów, więc tam Teraz dieta, bo później będziemy się obżerać. Pamiętajcie o tym. To bardzo ważny element streamów. Bardzo ważny element streamerki tak zwanej. Jest również Mikołaj. I Mikołaja gdzie damy? Tutaj może co? Mikołaj. Trzeba najpierw zrobić taką ścianę i później będziemy robić wszystko co dookoła. Zróbmy tutaj tego Mikołaja, bo on jest bardzo, bardzo ładny. A będzie go widać? Będzie go widać, czeku, nie bój się. Nie bój się, czeku. Oj, zaraz mi spadnie to, czeku. No, o, nie spadnie mi. Bardzo się cieszę z tego, że mi nie spadnie jednak. Jak myślisz, co, co by na przykład Denis Załęcki powiedział na taką choinkę? Dostałbym liście za nią? Myślę, że jest szansa, żebym dostał. Przez kolor łańcucha przede wszystkim. Czy było szugawinie? Jak najbardziej. Teraz już, już nawet nie wspominamy o kobiecie z nazwiskiem na G. Like a G six, like a G six, like a G six, ale choinka, nie? Aż mam ją bardziej... O, tak. Dobra, skoro tu jest Mikołaj jeden, no to tu musi być Mikołaj drugi. Ja tak to widzę, nie? Ewentualnie tutaj. Może być tutaj nawet trochę. Czy tu bardziej na przykład tego Mikołaja się widzieli? Nie może być tu. Czegoś nie robi Landsmonów. A z tyłu nic nie będzie. Z tyłu jest ściana, nikt nie widzi. Jakby z tyłu jeszcze okno było, to dla sąsiadów byśmy ubrali, nie? Godlewska? <laughs> Dokładnie tak. Poczekajcie, tu. No to co, teraz jakoś tutaj nisko na przykład? Czy może jakoś bardziej tu? Tu będzie ładnie. Powiem wam, że chyba nawet więcej tych bombek nie trzeba będzie, bo ona i tak już jest taka malutka, ale taka skromna i bardzo ładniutka jest. I mamy kolejnego Mikołaja. Jeden jest tu, drugi jest tu, no to trzeci będzie tutaj. O Jezu, będzie widoczny. Jezu, na świecie, to jest... No ja nie wiem. Tu się wszystko składa w jedną całość, nie? Dlatego ta choinka ma szansę po prostu... Patrzcie. Symetria. Znaczy jaka symetria? Równowaga. I dwie bombeczki mi zostały. Czekajcie, czekajcie. I teraz tak. Tak spojrzeć na przykład. Walking in the winter wonderland. Mhm. Okej. Na przykład bym mógł zaszaleć tutaj, bo to będzie widoczne.
Winter Wonderland. Jaką macie ulubioną piosenkę świąteczną? Ja mam kilka, ale taka topka to jest All Alone on Christmas. Uwielbiam. Ja bardzo lubię Let It Snow, oczywiście Sinatra. Natomiast uwielbiam piosenkę Do They Know It's Christmas. Boże, jedyny się rozklejam zawsze. Nie zawsze może, ale często. No i ostatnia chyba tutaj powędruje. Tak mi się wydaje. Tu, bam, bam, bam. Tu, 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 tu. Kurwa. Wydaje mi się, że to będzie idealne. Oj. Proszę się nie zdejmować, bo będziesz idealna wtedy, choineczko kochana. Oczywiście osoby, które będą to później oglądały na szocie, również niech napiszą waszą swoją ulubioną piosenkę. Czy jest to koniec? <laughs> Co wy pierdzielicie? Co wy gadacie, moi drodzy, skoro to jeszcze nie koniec? Mogę sobie jeszcze nie powiedzieć, że ja skończyłem. Jak nie. Mam serduszko. No to nie. Mam coś takiego. I ktoś by sobie mógł pomyśleć, Mati, co to jest? A ja wam mówię, to jest kropka nad i, to jest wisienka na torcie mojej, czyli o tutaj ląduje prowizoryczny czubek, którego, który jest symbolem tego, że jestem takim czubkiem, że to jest symbol taki, że czegoś brakuje, ale mimo wszystko coś zawsze można wykminić. I jest to po prostu cudowne. No ja nie wiem, co mogę wam powiedzieć poza tym, że poza słowem cudowność. Dobra. Teraz wszyscy zamykają ryj na czacie. Kochany Ancymony. I ja robię tak. Tu wyłączam. Tu wyłączam. Tu wyłączam. I włączam tutaj. Jesteście gotowi. Mam nadzieję, że będzie ładnie wyglądać. Jak nie, to będziemy trochę poprawiać, ale to jest pierwsza wersja, jakby coś. Możliwe, że ostatnia. Ale jesteście świadkami, moi drodzy. Więc dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jest ładna. Podoba mi się. No ładniutka jesteś, choinko, kochana. Ładna jest.
Ładna jesteś, choineczko. Wiesz? Bardzo ładna jesteś.
Attention, attention, everybody. We are here to elect a new president. And I ask you, who is your choice?
Ładna z ciebie choinka, wiesz? Podoba mi się. To mi się podoba, że tutaj ci poprawię, żeby ci ciepło było. O. Podoba mi się, taka jest... Nie jest za ładna. Jak zawsze na live'ach. Nie jest za ładna. Trochę kostropata. Dlatego właśnie fajna. Taka niecudowna, nie najdroższa. Tylko jakbyś poszedł kupić choinkę i nikt by nie chciał takiej takiej. A my sobie bierzemy, bo jest kochana, to jest choineczką naszą kochaną. Jest nasza przede wszystkim. Pewnie, że tak. Bardzo ładna. Taka kostropata, taka krzywa. Taka nieidealna. Jak Mateusz Spysiński, moi drodzy, na tym kanale. Bardzo mi się podoba. Ładna. Ładna, brzydka. Tak, żebyście widzieli trzech Mikołajów. O, jakoś tak. Później ona tam gdzieś będzie dalej. Poczekajcie. Od razu wam pokażę, gdzie ona będzie. Okej, to nie może pójść aż tak też do tyłu, bo się... A nie, to jeszcze może. Może, nie może, trochę, może, trochę nie może. Okej. No to co, zmieścisz się tutaj, grubasku? Trochę się zmieścisz. Walking in the winter one. Co tu się stało? Coś tu krzywo. Okej. Nieważne. Czekaj, gdzie jest trzeci Mikołaj? Tu? Aha, bo mi się obróciła teraz. Czekajcie, czekaj. Tu jest, tu jest to. No tak musi być. Co tu? Aha, bo to jest trochę krzywo. Okej, dobra.
Remember all his deeds and you'll have reason to rejoice. He's what this country needs and he's the little people's choice.
Są trzy Mikołaje? Jest tu. Jest tu. Jest tu. Jeszcze Wandama widać. No i dobra, moi drodzy. Jest fajowa. Jest w porządku. Krzywa.
Choineczka nasza kochana.
Snowy white snow and jingle bells, oh what a happy season. Snowy white snow and jingle bells, echoing all day long. Everyone's gay and wish you well, they have a simple reason. Little red robins in the dell, singing a happy song.
Zadowolony jestem. Idealna, ale piękna jak wszystkie ancymony. Dokładnie tak. Jakoś tak mi się to w ogóle... Pamiętam jak w filmie Zabójcza broń. Jak y... <coughs> Riggs miał, mieszkał w przyczepie i jak były święta i jak Rocky na przykład. W pierwszej części mieli święta i mieszkali właśnie w takich biedniejszych miejscach. Jeden w takiej bardzo w kawalerce, Rocky, a Riggs w, w przyczepie. Tak jak były święta, to właśnie u nich święta wyglądały tak, że mieli właśnie jakąś taką kilka łańcuchów, tam ze dwa, trzy łańcuchy, jakieś tam światełka, może choinka, ale też właśnie jakaś taka kostropata. I tak mi się to właśnie z tym kojarzy, że tak skromnie, ale jednak, że święta. Tak mi się kojarzy trochę ten wystrój. Tu jakiś łańcuch, tu jakieś lampeczki, kaseta z Van Dammem. Fajnie. Po prostu fajnie. Jakoś tak super. Podoba mi się. Bardzo ładne. Tu jeszcze lata. Kule są. Kule tak zwane. Tak może, o, żeby tą kulę jeszcze było widać. O, teraz idealnie. Fajna jest. Fajna jest też. Bardzo, bardzo fajna.